Zakład Mechaniki Elektromechaniki Samochodowej Piotr Mórz, Kraśnik, ulica Podleska sześć.
Lokalni bohaterowie, którzy aktywnie angażują się w działalność dla dobra społeczności i regionu, odwiedzili Parlament Europejski. Wszystko dzięki profesor Lenie Kolarskiej-Bobińskiej, która zorganizowała wyjazd do Brukseli. Stolicę Unii Europejskiej uczestnicy zwiedzali w dniach od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego czerwca.
W wizycie studyjnej w Europarlamencie wzięli udział strażacy zawodowi i ochotnicy, pracownicy Nadbużańskiej Straży Granicznej, a także kobiety aktywne, które działają na rzecz poprawy sytuacji społeczno-zawodowej, szczególnie z obszarów wiejskich. Bohaterowie codzienni często są niedoceniani. Pani poseł do Parlamentu Europejskiego profesor Lena Kolarska-Bobińska postanowiła nagrodzić godną do naśladowania postawę tych osób.
Każdy poseł do Parlamentu Europejskiego może zaprosić około stu dwudziestu osób rocznie. Chodzi o to, żeby ludzie z naszych regionów wiedzieli, jak wygląda parlament, żeby poczuli trochę tą pracę od posła, od podszewki. Zobaczyli też, jak wyglądają inne instytucje europejskie. Mówimy o Unii ciągle, korzystamy z funduszy europejskich. Takie osoby jak na przykład Straż Graniczna chronią granic Unii Europejskiej. Chodzi też o to, żeby zobaczyć, jak ta demokracja unijna funkcjonuje, bo Parlament Europejski to jest właśnie takim organem demokracji unijnej, że to nie jest tylko um, sztywna, zbiurokratyzowana instytucja, ale to są też ludzie, problemy, dyskusje, miejsce, gdzie wykuwają się ważne dla nas wszystkich decyzje.
Uczestnicy wyjazdu byli pod wrażeniem siedziby Parlamentu Europejskiego.
Jesteście dzisiaj na wizycie studyjnej w Parlamencie Europejskim. To jest wasza, wasza pierwsza wizyta?
Tak, to jest nasza pierwsza wizyta w Brukseli.
Jakie wrażenia z tej wizyty?
Proszę. Wrażenia są niecodzienne. Jest ciekawie, zobaczyliśmy coś nowego, tak, tak naprawdę centrum Europy, spotkanie wielu kultur, wielu narodowości. I zawsze to jest nowe przeżycie i warto było tutaj przyjechać, zobaczyć ten, to miejsce.
Tobie co się podobało osobiście?
Mnie pierwsze, co to uderzyło, to było to, że tutaj ludzie szukają, że tak powiem, konsensusu, czyli porozumienia między sobą. Jedni na przykład chcą energii odnawialnej, drudzy energii atomowej. Oni między sobą potrafią się dogadać, nie tak jak w Pol- nie tak jak w Polsce jest. To mi się bardzo podoba.
Uczestnicy wyjazdu poznali zasady pracy Parlamentu Europejskiego i eurodeputowanych. Mieli sposobność uczestniczyć w sesji plenarnej. Mogli również porozmawiać z panią profesor Kolarską-Bobińską, a także odwiedzić słynne miejsca.
Zobaczyłyśmy ciekawe miejsca, posłuchałyśmy, co miała do powiedzenia pani profesor Kolarska-Bobińska. Z tego miejsca pewnie chciałybyśmy jej podziękować za, za to zaproszenie i, i za to, że mogłyśmy tutaj być. Zaspokoiłyśmy, myślę, swoją ciekawość, czym jest Bruksela, co tu można zobaczyć, czym jest ten Europarlament. Nie zaskoczył nas tak za bardzo, ale, ale myślę, że zaspokoiliśmy swoją ciekawość, co to jest w ogóle, co to za instytucja.
Oprócz odwiedzin Parlamentu Europejskiego wizyta była sposobnością do wymiany doświadczeń. Możliwe, że zaowocuje to zwiększeniem aktywności na rzecz lokalnych środowisk. Na szerszą relację z tego wydarzenia zapraszamy w poniedziałek jedenastego lipca w programie naszej telewizji.